Jest taki temat, który chciałabym z Tobą poruszyć.
Mhm.
Chodzi o intymną komunikację w parach.
Mhm.
Czy mogłabyś nam coś powiedzieć więcej o tym?
Jasne, z przyjemnością.
Super.
<laughs> Bo myślę, że jest to temat, y, i czuję, że bardzo istotne, żeby coraz więcej ludzi w ogóle ten temat, y, nazwało właśnie, że istnieje coś takiego jak komunikacja intymna.
Mhm.
Ponieważ, y, w przy-, w większości przypadków komunikacja kojarzy nam się z mediami, marketingiem. Już coraz więcej się mówi o komunikacji emocjonalnej. Niestety na razie mówi, a jeszcze nadal przeciętny człowiek nie wie, co z tymi swoimi emocjami robić.
Mhm.
No ale już coraz więcej tych narzędzi powstaje. Yy, I pozostaje teraz temat komunikacji intymnej. Czym jest komunikacja intymna? Komunikacja to jest jakby odbieranie bodźców, zrozumienie, zakomunikowanie, komunia, jedność.
Mhm.
Komunia to połączenie ze sobą, jedność ze sobą i komunia intymna to jest połączenie ze swoim czuciem, intymnością, z komunią z drugą osobą.
Mhm.
I, e, jakby to jest naprawdę zupełnie inne zrozumienie seksualności. E, e, seksu-, e, seksualność jest często rozumiana jako odstresowacz. Czyli nie mam właśnie komunikacji ze sobą, czyli nie spełniam swoich potrzeb. Jestem zabiegany, zabiegana, e, przeciążona obowiązkami, e, lub zamknięta, przestraszona, że w ogóle mam ciało i czuję. Czyli no tam trzy kropki postawię, bo nie, nie temat na to teraz. Jakby, y, czyli, y, mam masę niespełnionych potrzeb własnych, nie komunikuję się ze swoimi potrzebami. I nagle przychodzi druga osoba, która chce bliskości ze mną. I, e, jeżeli jestem skomunikowana ze sobą, otwarta, czująca, no to ta komunikacja moja z partnerką czy z partnerem, w zależności tutaj, czy mamy mężczyznę czy, czy, czy kobietę, zupełnie jest inna, inna, tak?
Mhm.
Czyli przychodzi mężczyzna, to z partnerką inaczej i się komunikuje i pa-, y, kobieta z partnerem.
Mhm.
E, I komunikacja intymna to jest z-, poznanie żywiołów w sobie, bym powiedziała. Każdy z nas potrzebuje czasu odpoczynku, każdy z nas potrzebuje czasu działania, wszystkiego, wszystkich emocji. Czyli komunikacja intymna to jest poczucie siebie w danej chwili. E, I, ym, bardzo często mężczyzna właśnie w tym swoim działaniu, taki, bo mężczyzna penis działa.
Mhm.
<laughs> Penis tutaj to zrobił, to zrobił, to zrobił, no to przychodzi komunikacja z drugą osobą, czyli z, z partnerką, no i on dalej działa.
W działaniu.
E, i to jest, e, tak zwana, w medycynie chińskiej to jest, e, z pozycji funkcjonowanie z pozycji ognia.
A kobieta znowu, zobacz, jest, my jesteśmy piersiami często bardziej, macica, czy takie jestem, o kochany, o tak, o tutaj sobie wezmę włosy, a co?
Mhm. Mhm.
Ach, mm, przytulę.
Czuję taką delikatność.
Tak.
Mhm.
Jakby chodzi o to, że mamy jakby różne te żywioły w sobie i jakby, zobacz, przychodzisz z pracy, a miałaś dzień, gdzie miałaś i pracę, i ogarnęłaś dom, zajęłaś się dziećmi.
Mhm.
Przychodzi czas na komunię z mężem. Partnerstwo, odczucie. Ja wyjdę teraz z pozycji ognia. No kochanie, nie przejmuj się, chodź do łóżeczka.
No, czuję sprzeciw.
Co się dzieje?
Tak.
Czyli na twoje działanie, twój ogień nałożyłam jeszcze ogień.
Mhm.
To nie ma komunikacji. A teraz, będąc mężczyzną, mogę zapytać, hmm, moja kobieta była bardzo taka prze-, tutaj przemyślona i przeobowiązkowana. Wejdę w jej piersi, a piersi są miękkie. Woody Allen często mówi o tym, że on nie rozumie kobiet, <laughs> bo jak on miał piersi, to by cały czas je masował. <laughs> Ja go rozumiem właśnie. Ja też, szczerze mówiąc, wszystkie klientki, które przychodzą, my naprawdę jesteśmy biedne i nie rozumiem tego, bo nas tego, no rozumiem, bo nikt nas tego nie uczy, że mieć kontakt ze swoją miękkością, to jest kontakt z miękkością.
Mhm.
To nie jest masaż piersi, to jest kontakt z miękkością. Tylko i wyłącznie masaż piersi, tak? To ma różne dna.
Mhm.
I teraz ja sobie weź, posadzę ciebie i powiem, kochanie, jak tam dzień? A ty mi tam mówisz na przykład, a dziecko, wiesz, to nie tak w szkole, a to nie tego.
Mhm.
Ja sobie pozwolę teraz, wziąć się za rękę, tak? Mogę?
Tak, proszę.
Ja zawsze pytam, bo już jestem, wiesz, to też jest ważne, w sesjach terapeutycznych bardzo się dba o granice, to jest super ważne.
Mhm.
Osobny temat do rozmowy, granice. Yy, biorę sobie twoją rękę i powiem tak, uff. Kochanie, weź dwa oddechy. Chociaż przez te dziesięć minut troszeczkę zostawmy ten świat za sobą. Jeżeli coś jeszcze masz ważnego, to mi powiedz.
Mhm.
Ale zobacz, łapię już kontakt z tobą.
Mhm. Czuję to.
Zaczynam komunikację intymną.
Mhm.
Nie chodź do łóżka.
No, na szybko. Nie tylko.
No, no szybko. Nie.
Widzisz mnie. Ja czuję się widziana.
Mhm. Co więcej mogę Ci powiedzieć, to już są badania. Nasze ciało, żeby cały system neurologiczny tutaj w ogóle ruszył twój, plus hormonalny, potrzebuje ponad dwadzieścia minut, około dwudziestu do dwudziestu do dwudziestu czterech minut na rozpuszczenie i poczucie, wyjście z myśli.
Mhm. Mhm. Mhm.
A stosunek trwa często pięć do dziesięciu minut, jak jest na ogniu, odstresowacz. Mm.
Mhm.
Ja czymś takim, może nawet bym Cię może trochę pomasowała plecy, a może ja bym była zmęczona i powiedziała, słuchaj, byłaby odwrotnie, wiesz co, dzisiaj podpisałem kontrakt,
Mhm.
Potrzebuję czegoś, jakiegoś, nie wiem, masażu, dotyku. U mężczyzn może trochę inaczej, tak jak u kobiety w piersi, u mężczyzn może właśnie bardziej w pośladki wejść, może też masaż karku bardziej.
Aha.
No ta strefa jest inna, trochę erogenna.
Mhm.
I ta komunikacja jest inna, czyli jakby, powtórzę to jeszcze raz, komunia z potrzebami i działania, i niedziałania, i wody delikatności, i stanowczości.
I ta polaryzacja.
A nie taki schemat, wiesz, taki w ogóle, nie wiem, tu wycałować, tu polizać, tu wejść, cztery razy się poruszać.
Mhm.
To jest naprawdę poziom kamienia łupanego. Czas, że ewoluowaliśmy, czas na ewolucję w tym temacie.
Mhm.
Bo ewoluowaliśmy w technice, ewoluujemy w emocjach, ewoluujemy w dotyku i bliskości. Niech nasza komunikacja intymna nie będzie komunikacją pierwotną, a będzie komunikacją czucia i zrozumienia.
Mhm.
I do tego zapraszam i tego w gabinecie uczę pary właśnie, żeby bardziej zrozumiały siebie na różnych etapach życia i kobiety, i mężczyźni, i ko-, y, jak funkcjonują.
Bardzo dziękuję. Naprawdę to poczułam. Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dziękuję ślicznie również.
Dziękuję.